Cześć, z tej strony Creeper i witam Was na kanale WrestleGoal. Liga francuska rozpoczęła się wczoraj, ale nie zmienia to tego, że możemy zrobić przewidywanie końcowej tabeli. Po wczorajszym meczu jestem zaskoczony, bo Marsylia miała taką szansę, przeciwnicy grali w dziesiątkę, a i tak nie strzelili im bramki, no to jest po prostu szok. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji do filmu nas nie minęły. Pamiętajcie, że z moją listą i tabelą zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją opinię i tabelę na dole w komentarzu. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. Miejsce 18. Metz. Jest to według statystyk największy faworyt do spadku. Walczący, ale kadrowo ograniczony zespół. Priorytet jest jeden, czyli nie skończyć na ostatnim miejscu. Jak zawsze się typuje tych, którzy spadną, a później na koniec sezonu patrzymy. Jak nawet ta Wisła Płock, ja chyba dawałem ich na ostatnie miejsce. Bez wielkich transferów, nawet Bruk-Peter Malika. I oni są chyba na pierwszym miejscu Ekstraklasy. Jaki to ma sens? Ja nie rozumiem. Nie pojmuję tego, ale dobra, to nie ma tutaj na celu jakiegoś wielkiego przemyślenia tego typowania. To jest po prostu danie swojej opinii. Miejsce 17. Lorient. Uwielbiają grać technicznie, czasem nawet zbyt odważnie. Daje to efektowne mecze, ale tym samym sporo straconych punktów. Wielu ludzi daje ich jako poważnego kandydata do spadku, no to samo się mówi w przypadku Metz. Jeżeli jakimś cudem Lorient czy coś będą wyżej, to będę zaskoczony, ale nie zdarza się to jakoś często. Miejsce 16. Le Havre. Bazują oni na dyscyplinie i waleczności. Każdy punkt będzie na wagę złota, ale w ofensywie mają sporo braków. To samo. Kolejny spadkowicz. Jeżeli trzy drużyny z tych, których wymieniłem, będą w spadku, to chociaż mogę podkreślić to, że chociaż oni byli idealnie przyklepani na spadkowiczów, a tak to Wisła Płock to wszystko rujnuje. Miejsce 15. Paris FC. Nowicjusze w ligę. Inny paryski klub niż PSG. Mają ambicje, ale ich cel jest prosty. Utrzymanie. Punkty chcą zbierać głównie u siebie. Najbliższy rywal PSG. Robili już jakieś transfery, ale jeżeli chcą się utrzymać, to więcej transferów trzeba zrobić. Nie można kupić, nie wiem, 4 zawodników i myśleć, na spokojnie utrzymamy się w lidze. Nie, to jest rywalizacja. Każdy klub walczy o punkty, więc jeżeli chcą jeszcze walczyć, to przynajmniej 2 transfery, 3 i mogą na spokojnie czuć się w ligę na następny sezon. Miejsce 14. Angers. Beniaminek z poprzedniego sezonu, grają prosto i skutecznie. Mogą sprawić niespodziankę, ale w długim sezonie brak głębi kadry może ich dopaść. Miejsce 13. Nantes. Drużyna nieprzewidywalna.
Potrafią ograć czołówkę, a potem zgubić punkty z outsiderem. Wszystko zależy od zdrowia kluczowych zawodników. Odszedł tam jakiś wielki zawodnik, nie pamiętam jak się nazywał, chyba Simon, więc ciężko będzie im na tym skrzydle, ale może jakieś transfery większe zrobili. Był taki jeszcze chyba jeden bramkarz w Nantes, a nie wiem, czy on dalej grał. Jeżeli pamiętacie go, to piszcie na dole w komentarzu. Miejsce 12. Auxerre. To klub z tradycjami, który wraca do stabilności w ligę. Bez jakichś większych fajerwerków, ale z planem na bezpieczne utrzymanie. Porównując to do tych niższych klubów, które wymieniłem, to na spokojnie Auxerre powinno się utrzymać, no chyba że po raz kolejny rzucę jakąś klątwę i spadną. Tak samo jak to mówiłem w przypadku Wisły Płock, Bruk-Bet Termalica czy Lechii Gdańsk, która mówiłem, że na spokojnie jakoś uda im się w 16 miejscu utrzymać, a tu proszę, taki cud, nie wygrali jeszcze ani razu. Po prostu świetne moje przewidywania. Miejsce 11. Toulouse. Stawianie na młodzież i mniej oczywiste rynki transferowe. Grają technicznie i odważnie, ale czasem brakuje im doświadczenia w kluczowych momentach. Miejsce 10. Stade Rennes. Klub, który zawsze wypuszcza w świat młode talenty. Potrafią grać widowiskowo, ale mają też przestoje, które kosztują punkty. Ale ostatni mecz z Marsylią, mam nadzieję, że nie będzie jakąś przepowiednią, że oni wyskoczą wysoko, będą się bili o europejskie puchary. Nie życzę im źle. To nie jest jakoś powiedzenie, o tego klubu nie lubisz, to teraz będziesz takich wyzywać. Nie, Rennes nie jest klubem, który teraz w porównaniu do tych większych klubów walczyłaby o europejskie puchary. Szanujmy się, ale nie ma takiej opcji. Miejsce 9. Brest. Brest to taki walczak, bez gwiazd, ale z wielkim sercem. U siebie potrafią zaskoczyć nawet faworytów, grają ofensywnie, ale czasem kosztem obrony. Ale no teraz chyba nie musimy się czegoś bać, bo w bramce Brestu jest pan Majecki, który został wypchnięty na wypożyczenie, bo z jakiegoś powodu Monaco postanowiła wykupić Hradeckiego. No po prostu piękny transfer, moi drodzy. Jeżeli takim kosztem Monaco traci punkty, to będziemy chyba wiedzieć, z jakiej przyczyny. Miejsce 8. Lens. Po kapitalnym sezonie 2022-2023 trochę spadło w hierarchii, ale nadal mają intensywność i charakter. Problemem bywa skuteczność, a nie organizacja gry. Miejsce 7. Strasburg. Jest to jedna z najciekawszych historii sezonu. Jest młodym, odważnym projektem budowanym przez ludzi z Chelsea. Grają pressingiem, stawiają na talenty i zarazem świetnie się ich ogląda. Miejsce 6. Nice. Jest to solidność i mocna defensywa. Z przodu brakuje czasem błysku, ale punkty potrafią odbierać każdemu. Kandydat na europejskie puchary, Choć raczej te niższego szczebla. Widzicie ich po raz kolejny w Lidze Mistrzów? No tutaj chyba jednak bardziej Liga Konferencji albo Liga Europy. Jeżeli nawet spadną na te siódme, to trzeba będzie zrobić renowację, bo dużo odeszło. Odszedł Marcin Bułka, który poszedł do Beniaminka Arabii, ale tak to możemy zobaczyć, jak im pójdzie. Miejsce piąte, Olympique Lyon. Klub miał ostatnio swoje problemy. Nawet groziło im spadnięcie i spadek z Ligę do Ligue 2, ale sportowo wciąż są groźni. Młodzi z akademii plus doświadczeni liderzy. Jeśli tylko złapią stabilność, to top 4 jest w zasięgu. Tylko trzeba o te top 4 jednak walczyć. Bez Rayana Cherkiego, czyli mojego ulubionego zawodnika z tego klubu, który odszedł do Manchesteru City, ja byłem zły. Boże, niech tam nie przechodzi. Jeżeli oni go zmarnują, to ja przysięgam, pojadę do Manchesteru i coś im powiem. Miejsce czwarte, Lille. Projekt, który od lat ma swoją tożsamość. Pressing, szybkie ataki, świetna organizacja. Nie mają wielkich gwiazd, ale mają drużynę, która potrafi namieszać w walce o czołowe miejsca. Na pewno będą walczyć o europejskie puchary. Walczyli rok temu i na pewno w tym sezonie nie spadną. No chyba że mnie jakoś zaskoczą, no to pokażcie li na co was stać. Miejsce trzecie, Olympique Marsylia. Miałem problem, czy dawać ich na drugie, czy na trzecie, ale dałem inną drużynę na pozycję wicelidera. W Marsylii nowa energia, De Zerbi na ławce, pressing, rotacje, dynamiczna gra. Do tego transfer jak Pierre-Emerick Aubameyang czy Højbjerg. Tu nie chodzi już o samo podium, oni chcą walczyć o mistrza. No mam nadzieję, że po ostatnim meczu nie zejdzie jakaś ich forma. Błagam, oby nie, żeby to nie była jakaś wielka klątwa. Miejsce drugie, AS Monaco. Monaco zawsze budzi emocje. Do ofensywy dołożyli duże nazwiska. Ansu Fati, do pomocy jednego świetnego zawodnika, który niestety miał problemy z dopingiem, czyli Paul Pogba, i zmiennego obrońcę z Bayernu Monachium, czyli Erika Diera. Jeśli zdrowie dopisze, to mogą być jedyną drużyną, która realnie zagrozi PSG. I tak, realnie jedyna. No jeszcze jest Olympique Marsylia, ale jeżeli popatrzymy na kadrę PSG, to naprawdę, czy ktoś myśli, że oni o tak se stracą pozycję lidera, bo jakiś, nie wiem, Lille, Olympique Lyon czy Le Havre ich prześcignie, będzie ciężko. Strzelam, za jakieś 4 lata będzie drużyna, która będzie mogła rywalizować z Paris Saint-Germain. Miejsce pierwsze, Paris Saint-Germain. PSG to oczywiście gigant francuskiej piłki. Cel jest jasny, piąte mistrzostwo z rzędu, kadra pełna gwiazd, ogromne pieniądze i przewaga nad resztą ligi. Największym pytaniem jest, czy w końcu przełożą tę dominację na sukces w Lidze Mistrzów. Wygrali Ligę Mistrzów, tylko czy uda im się jako jedyna drużyna w ligę wygrać Ligę Mistrzów dwa razy z rzędu? Ja jestem ciekaw, patrząc na ich kadrę, Nie chce mi się wierzyć, oni zbudowali taki skład i naprawdę, co by było, gdyby nigdy nie mieli pieniędzy od Arabii? Ja jestem ciekawy, czy byłoby jakaś średnia drużyna, czy może walcząca w Ligue 2? Pisz na dole w komentarzu. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, jaka jest wasza końcowa tabela Ligę. Pragnę tylko wspomnieć, że niedługo rozpoczniemy typowanie tabeli Bundesligi oraz Serie A, więc wyczekujcie. Robiliśmy już Premier League, robiliśmy Ekstraklasę, robiliśmy już La Ligę i zrobiliśmy teraz Ligę, czyli jedną z najgorszych lig top 5. No wiadomo, francuska nie jest porównywalna pod względem równości w klubach między Serie A, Bundesligą czy nawet La Ligą. W Ligę jest tylko jedna taka drużyna, która może dominować. W Serie A, no to wiadomo, Napoli, Inter i wszystkich innych na spokojnie. Dwie drużyny są minimum, a w Ligę jest tylko jedna. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!